Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, drodzy widzowie. Na wstępie przypominam o konkursie, który trwa e, do pierwszego października. E, znaczy do trzydziestego września. O, tak, a pierwszego października będzie losowanie. Musicie zasubskrybować, zalajkować film, w którym mówimy o tym konkursie na tysiąc subskrypcji. I co jeszcze, i co jeszcze, i co jeszcze, i co jeszcze, i napisać komentarz gęś. A w dzisiejszym odcinku, bo pytacie się na temat właśnie krów mlecznych. Dlaczego zrezygnowałem, dlaczego nie ciągnę tego dalej, jeśli to jest tak mega opłacalny kierunek. Także zapraszam do oglądania. No i jak widzicie, w załączonym obrazku jest yy, pusto. Pusto. I powiem wam trochę, e, jak to tutaj u mnie było, jeśli chodzi o, e, o krowy mleczne, bo w domu rodziny mieliśmy krów mlecznych od zawsze. E, mój pewnie pra, pra dziadek, mój pra, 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 pra dziadek, pra, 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 dziadek, ojciec i, e, i mój brat został z krowami. Właśnie, on ma krowy mleczne, także to nie tak, że to by całkowicie e, się skończyła historia z tym, e, z tym tematem. E, I powiem szczerze, ja też osobiście zawsze lubiłem doić te krowy, zawsze lubiłem pracę z krowami. E, jeśli uwielbiałem, w ogóle uwielbiam do dzisiejszego dnia e, łąki, tak? Jeśli chodzi o pastwiska, łąki, o całe e, gospodarstwo, to jak najbardziej gdzieś jakoby bez krów i bez ziemniaków zawsze się śmieję, że sobie nie wyobrażałem e, kiedyś e, właśnie gospodarstwa, teraz nie mam ani krów, ani ziemniaków. E, I zobaczcie, jak to życie jest przewrotne. Jeśli chodzi o to, dlaczego zrezygnowałem, bo e, powinienem zacząć od takiej historii, że w tych budynkach dwóch miałem zaprojektowaną oborę, to było gdzieś powiedzmy z dziesięć lat temu. Tak, to było przed, e, tak, przed dwa tysiące piętnastym rokiem, tak gdzieś około mm, dwa tysiące piętnasty rok, e, czy czternasty, piętnasty przełom, właśnie miałem zaprojektowaną oborę. E, miały być połączone te dwa budynki razem, tu w środku miało stać jedno. E, tutaj miała być wyjazd z pasze, paszowo, paszą, czyli miało być automatyczne zadawanie paszy, e, roboty udojowe. No i pamiętam, jak mi tak no, czyli do wycena to, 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 to chyba to się w... Nie, na tamte czasy to mi się wydaje, to było gdzieś koło trzech, trzech, trzech i pół miliona, tak mi się wydaje, że na tamte czasy. E, no i teraz obliczyliśmy, że na, jest to na dwieście sześćdziesiąt krów. No ja takie oczy mówię, no ja tu mam za słabe ziemię, żeby pchać się w taki e, kierunek, jakim są właśnie e, te krowy. No i, e, i do tamtego momentu powiedzmy sobie bardzo, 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 bardzo człowiek chciał. E, też de facto z tego, że Później miałem e, wypadek właśnie z e, pociągiem, no to w tamtym momencie miałem chwilę czasu na to, żeby to wszystko e, o tym wszystkim e, pomyśleć, przemyśleć, przerobić, przeliczyć, na jakiej to, to, to byłoby zasadzie. No i później, później oczywiście jak mm, od tego, że u brata zostały krowy, u mnie byłby za duży tam koszt e, wejścia, no i tutaj w międzyczasie właśnie wyszły, e, wyszły gęsi. Gęsi, które naprawdę gdzieś e, zainspirowały mnie bardzo. W szczególności, że są bardzo zdrowe, w szczególności to, że masz swój produkt, swoje robisz, e, swoje masz, omijasz pośredników. E, no i myślę, że przy tych gęsiach, powiedzmy sobie, przy tym drobiu, zdrowym drobiu, e, zostaniemy. Zostaniemy i będziemy to jak najbardziej propagować, że jak Amerykanie mają swoje indyki, tak my, Polacy, miejmy swoje gęsi. I tu jest na tym właśnie taka zasada, jeśli chodzi właśnie o te krowy, bo tam pytaliście się, że co, jak i w ogóle, więc tutaj właśnie odpowiadam. E, no i dajcie w komentarzu, czy, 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 czy co sądzicie na ten temat, czy, czy krowy są tak super. E, bo też powiedzmy, też był temat właśnie tego, tej pracy i zgodzę się całkowicie tak, że jeśli masz zwierzęta i no to w każdym, czyli masz sklep, czy zwierzęta, czy cokolwiek, masz swoją firmę, to musisz się temu oddać, żeby było to jak najbardziej, e, jak najbardziej dobrze prosperowało. I w odpowiedzi na wasz, na wasz komentarz na temat szesnastu tysięcy litrów yy, mleka od laktacji od krów, to powiem wam, <laughs> że tam było napisane od tam średnia jest chyba, nie wiem już teraz, że tam sześć siedem do szesnastu tysięcy i największe obory w Polsce, jak sprawdzałem, mają, mają po, około szesnaście, piętnaście, pięćset osiemdziesiąt, piętnaście sześćset, e, wiem, dwanaście. I, i mówię, to było od do. <laughs> No tak jak mówię, wszystko się, co, co się chce słyszeć, to wtedy się słyszy. E, a dzięki temu doczytałem, że rekord świata wydajności krowy na laktację jest trzydzieści osiem tysięcy. Tak? trzydzieści osiem tysięcy litrów mleka w laktacji. trzysta pięć dni. E, no to, to jest już naprawdę sztosik, nie? To jest, to jest, ja myślę, że ta, ta, e, ta krowa długo nie żyje. Więc, e, ale rekordy, rekordy są pobite. E, no i powiedzmy sobie, że te laktacje, wiem, e, u nas chyba była ta laktacja koło ten, koło sześciu tysięcy, e, sześć, sześć, siedem tysięcy jeszcze wtedy. E, I tych laktacji było pięć, sześć, osiem, dziesięć, e, dwanaście, tak, także tutaj powiedzmy były całkiem inne czasy, inaczej żywione. Teraz chodzi o to tak, ogólnie w gospodarzeniu, jeśli chodzi o krowy, to musimy się zastanowić właśnie, czy chcemy mieć dłuższe ich życie, czy chcemy je dłużej trzymać, czy chcemy mieć super wydajność i, i gdzieś to tam z tym połączyć, więc tu sami musimy sobie odpowiedzieć, jak to ma wyglądać u każdego z osobna. Krowy mleczne. No, krowy mleczne jest ten temat, że są pieniądze co miesiąc, ale wraz z tym tutaj też powiem pod takim względem Rambunieniu, spokojnie. O Rambu, no. No już spokojnie, dobra? Dostałeś jedzonko, nie? Piczko też masz, nie? Oj, tak, tak. E, I wracając do byków. I to zależy. Jeśli mamy, jeśli mamy e, zwierzęta i, i tak samo, czy to mamy kaczki, gęsi, byki, czy krowy. Jeśli tu krowy, to głównie to, bo co miesiąc mamy pieniądze, to możemy sobie każdą, e, każdą hodowlę tak rozplanować, żeby mieć co miesiąc pieniądze. Czyli przykładowo sprzedajemy o dwa byki, czyli musimy mieć tych byków dwadzieścia cztery, a co dwa lata, czyli czterdzieści osiem sztuk, ale co dwa miesiące musimy sprzedać. Ale ważne jest to, że jeśli na raz sprzedamy więcej, to mamy większą cenę. I też trzeba na to zwrócić. Tak samo z mlekiem. Jeśli mamy więcej krów i sprzedajemy mleko, no to jeśli mleczarz przyjeżdża do nas po większą ilość mleka, to mogą nam więcej dać za litr mleka. I powiedzmy tutaj, jeśli chodzi też o krowy mleczne, to ja chyba tak zauważam, nie wiem, czy się ze mną zgodzicie w tej kwestii, że jeśli ma się więcej krowy i ona się ocieli, to tego cielaka chcemy zostawić. I wtedy zaraz nam brakuje po prostu i łąk, i paszy, i musimy to wszystko jakby tu więcej, więcej gromadzić, musimy mieć dużo więcej zapasów, ale to jest każdego indywidualna sprawa. Przede wszystkim w życiu najważniejsze jest to, że róbmy co kochamy, a nigdy nie będziemy pracować. No już tak powiedzmy na zakończenie tego tematu, jeśli chodzi o krowy, to musimy tu wziąć pod uwagę to, czy lubimy te krowy, czy lubimy to mleko, czy chcemy później przerabiać to mleko na sery i na takie coś, ale tu pod tym względem musimy wtedy zadbać też o marketing, o sprzedaż. To też jest duży wysiłek. To jest też, też to są inne koszty, to jest też więcej badań. Tu jesteśmy bardziej kontrolowani przez weterynarię. Też i sanepid, bo przy serach to też jest i, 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 i sanepid. Także co chcemy wybrać, nie? Bo tutaj de facto mówię, jak mamy swoje, swój produkt, no typu jak u nas są te gęsi, są kaczki, jest, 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 są te produkty z gęsi i tak samo jak wracając do tego tematu, że są sery, no to tu jest całkiem, całkiem inna Inna procedura, powiedzmy sobie, że trzeba się skupić na dużo więcej, większej ilości, bo oprócz tego, że wyprodukujemy, czyli musimy się znać na tym, żeby to mleko było, żeby było dobre i dobrego gatunku, musimy dobrze tutaj wziąć i wyprodukować to zdrowe i dobre, żeby i później jeszcze zadbać o ten dobry marketing, dobry przekaz. Oczywiście jest wiele aplikacji, które właśnie teraz, Fit Farmer, super aplikacja, naprawdę świetna. U nas w tym roku wchodzimy z gęsiami, sprzedażą, schodzimy na O L X, na różne marketplace'y też, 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 też patrzyłem. Jeszcze nie będziemy tworzyć swojego sklepu z tego względu, że mamy jakby za, du-, za mało po prostu produktów, więc bardziej łatwiej będzie nam po prostu będą linki i wejdziemy i tam zrobimy wpłatę. Eee, a już pewnie z, z, z przyszłości, jeśli to nam dobrze pójdzie, no to pewnie będą, e, będziemy mieli też ten swój sklep mm, internetowy. I, e, i teraz już tak mówię, na same zakończenie, e, to e, jeśli ktoś dotrwał, jeśli dotrwaliście, to teraz kwestia jest, że mm, mamy na, na, na południu Polski e, tereny właśnie popowodziowe i tutaj z takim ogłoszeniem, wielkim ogłoszeniem, wielkim jakby, no też i podziękowaniem za to, że, że jesteście, że wspieracie, że już kilka tych busów jechało, już zawoziło te produkty, tą wodę, te łopaty, czy O S P, tu widziałem O S P, O S P Wielki Buczek, też tutaj właśnie bardzo, bardzo, bardzo działamy, ale my jako rolnicy, jako O O P R Północna Wielkopolska, też ogólnie jako, jako, jako w Polsce się bardzo e, pod tym względem się skupiamy i na naszym, w naszym powiecie złotowskim zachęcamy i będziemy bardzo wdzięczni, jeśli chodzi o zbiórki. Zbiórki są u Rafała Dędka, e, Dędek, tak ładnie powiem. E, są też, możemy tam składować zboża, e, różne produkty i we wtorek Rafał e, będzie w, na tych terenach, e, na tych, czyli ten wtorek, a w środę będzie film, także już, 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 już będą jakieś tam zdjęcia u Piotra Zycha i u Rafała Michałka. E, Tam są trzy punkty, gdzie chłopacy się zgodzili. E, Pod postem damy ich e, kontakty, żeby wcześniej się umówić i będziemy mega wdzięczni jako, jako rolnicy, którzy właśnie nam dla rolników chcą jak najbardziej im pomóc, bo w mediach tego jest mało, a oni już tego nie odtworzą. Dziękujemy za oglądanie odcinka i zapraszamy na kolejny.